Czołgi naszego batalionu atakują elewator zbożowy. Wydobywa się z niego dym. Płonie zgromadzone w środku ziarno i wszystko wskazuje na to, że to Rosjanie sami je podpalili. To istne barbarzyństwo. Tego elewatora nie bronią ludzie, ale diabły wcielone, których ani ogień, ani kule się nie imają. Willi Hoffman, dziewięćdziesiąta czwarta Dywizja Piechoty.
Dobra. I teraz wygląda na to, że mamy... Będzie chyba tutorial z broni pancernej. Będziemy się uczyli, jak się lepiej chyba strzela z czołgu, czy coś takiego. Bo o ile się nie mylę, to była trzecia misja, czyli ostatnia jako dowódca drużyny. Mapa custom map, ale o co tu chodzi? Chyba coś, chyba coś się spieprzyło.
Zająć pozycje obronne i przygotować na nich zasadzkę. Zachowajcie spokój i celujcie dobrze.
A nie! Dobra, my mamy teraz misję obrony. Uhuhu. Dobra. Um, broń celu, dobra, spoko. Ile my mamy tutaj ludzi? My mamy mało ludzi. Skąd przyjdzie wróg? Skąd przyjdzie wróg? Hmm, dobra. No jak już wiadomo, to niestety siadamy na K M. Dobra, okej, fajnie. A, taka propos ludziska. Z tej strony Rashibo. <laughs> Z tej strony Rashibo i gramy dalej w Red Orchestra. Widać, że coś się pozmieniało, bo teraz my musimy bronić chyba naszych pozycji, które Rosjanie chcą odbić. Pojedynczymi strzałami walmy. Dobra. Jakieś dłuższe, mierzone serie to chyba nie będzie nic dobrego. O, ktoś tu nam przebiegł przed nosem. Bardzo niedobrze. Ale mam nadzieję, że go zaraz nasi, nasze chłopaki ogarną. O, o, niedobrze. Niedobrze, niedobrze. Wyjdź tu gościu jeszcze raz. Normalnie wyjdź tu jeszcze raz. No, tam, tam ktoś wybiegł, ktoś tam biegnie, ktoś tam biegnie. Trzeba, jak widzicie, uwijać się teraz, bo misje... A, dostał wbieg pod ten K M. Yy, misje zmieniają się nagle teraz. Wcześniej atakowaliśmy, teraz zabieramy się za obronę tych prowincji, które wcześniej udało nam się zdobyć. I jest to bardzo... O. Przoduj. O kurde, skończyła nam się naboje, skończyło nam się naboje na pasku, niedobrze. Myślałem, że się automatycznie przoduje. A tutaj taki niestety numer, hehe. Tam jest jeden, tam jest drugi. Jak widzicie, ten K M bardzo tu ułatwia nam strzelanie. Tam chyba był ktoś.
Mm, albo nasz. Nie wiem tak naprawdę, ilu mamy ludzi w drużynie. No, dwóch nam padło, reszta jakoś się trzyma. Ale w sumie też takie wybieganie, szturmowanie tej lokacji, tej cerkwi, mm, idealnie pod K M, nie byłaby niczym mądrym, gdyby tylko Rosjanie chcieli, mogliby, mm, mogliby nam <laughs> zajść od boku. I okej, dobra. Mm, zostały dwie minuty na obronę celu. Mm, o, tam nasi biegają jednak przecież na przedpolu. Czyli może rzeczywiście ten komunikat był w moją stronę, że tam, żeby nie strzelać do swoich. Bo jednak tutaj nie wiadomo skąd nagle się nasi wzięli na tym polu. Dobra, magazynek. <clears throat> Zmieńmy, póki była w miarę cisza na przedpolu. Także, jak widzicie, zaczynamy przechodzić do defensywy chyba scenariuszowo. I wygląda to coraz fajniej, bo w sumie wpierw my atakowaliśmy, teraz Rosjanie jakby chcieli nam um, wydrzeć, Jezu, odbić nasze, odbić swoje tereny. Kurde, ktoś tu strzela po na, u nas. No jaha. Ouu. No nie, no nie lepiej to wygląda. Wygląda to wszystko na razie w ten sposób, że do ciężkiej cholery przejmują nam punkt. No, chłop... No. Dobra, bierz karabin. To był swój? Swój, dobra. O Jezus Maria. Wygląda na to, że boty po prostu, dopóki my nie wydaliśmy im rozkazu obrony, jakby to powiedzieć, olały chyba to, że mamy broń w cerkwi. I to wyglądało w ten sposób. Au, dostaliśmy konkretny postrzał. Ale wydaje mi się, że damy radę utrzymać tę lokację. I zamieńmy się w tego strzelca. No, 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 kurde, co to był za spawn? Dobra, ale mamy bronić celu jeszcze przez dwie sekundy. I udało się, czy się nie udało?
Tym razem bolszewikom się udało, ale przy następnej okazji ich
O, nie udało się nam. Broń cerkiewskie rowy, tak? No, czyli co? To jest dalsza część misji. Tak jakby, no, ale teraz to będzie cięższe już do obrony jednak, bo tutaj rozłóżmy się może z tym karabinem. Tutaj to już mamy własną amunicję i już nie możemy sobie tak o po prostu żygać nabojami z karabinku. No, dzięki czemu będziemy musieli chyba niedługo inwestować w broń zdobyczną. Mamy tu gdzieś uzupełnienie naboi? Czy coś takiego? Uzupełnienie amunicji mamy dopiero tam. O Jezus Maria.
O, niedobrze, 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 niedobrze. Dobra. Ojku, jejku, jejku, jejku. Bardzo niedobrze. Dobra. O, nie, nie, nie. Odejdź ode mnie, odejdź ode mnie. Odejdź ode mnie. Dobra. O, ale to jest gęsto od nich, aż po prostu masakra. Dobra. Jedź, biegnie kolejny. Kolejny. Niestety ta zasłona dymna nie pomaga nam ani trochę. Mm, broń rowy. Dobra, trzeba teraz trochę więcej już działać na panelu dowódcy niż to się, niż to miało się w pierwszym, w poprzednich misjach. <clears throat> Bo jeżeli atakowaliśmy, to boty jednak same jakoś to wypełniały te rozkazy. A co jak widać już niestety, to niestety to aż tak ładnie nie działa. Dostał. Ale niestety sypią się gęsto tutaj. Dobra. No co to za gościu, Boże. Dobra, on umierał po prostu tak długo, spoko. On po prostu tak długo i niechętnie umierał. O, jesteśmy przystrz-, przyskrzynieni. Dobra, ile zostało na magazynku, bym chciał wiedzieć jeszcze. O, nie będę wiedział. Nie będę niestety wiedział. Nie, no dobra, dziewięć. Mam napisane, że dziewięć niby. Czyli całkiem pozytywnie. Kolejni. Dobra. No. Przeładuj pepesze, kolego. Aaaa! No chyba nie, coś mówiło, że nie, nie wybronimy tych rowów tutaj tak ładnie. Brońcie te rowy. Brońcie rowy, ludzie.
Po raz kolejny zmiażdżyliśmy naszych wrogów.
Uff, udało się nam obronić te rowy. Dobra, niestety za pierwszym razem nam się tego nie udało, ale za drugim już nam wyszło, także dzięki wam za uwagę, mam nadzieję, że odcinek się podobał i trzymajcie się, hej!